Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Minister zdrowia Katarzyna Sójka, gościem porannego programu Radia Sud. Dzień dobry, pani minister.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Nie tak dawno w Nowym Jorku, jeszcze przed weekendem w zgromadzeniu O N Z uczestniczyła pani, spotkała się z sekretarzem Departamentu Zdrowia i Opieki Społecznej Stanów Zjednoczonych. Co wynika z tej współpracy?
Tak, rzeczywiście w ubiegłym tygodniu miałam okazję być uczestnikiem i wygłosić również przemówienie narodowe na szczycie, na zgromadzeniu O N Z w Nowym Jorku. Miałam okazję również podpisać Memorandum of Understanding, czyli taką umowę między krajami, krajem Polski i Stanami Zjednoczonymi dotyczącymi tak naprawdę wymiany naukowej, wymiany wiedzy, wymiany personelu w różnych dziedzinach zdrowia, między innymi w onkologii, między innymi w temacie zdrowia psychicznego i wielu, wielu innych tematach. Także jest to taka umowa nasza, która ma nawiązywać do dobrej współpracy, do dobrej wymiany, wymiany wiedzy, wymiany umiejętności również. Jednocześnie mieliśmy okazję porozmawiać o kilku innych ważnych tematach, również o zdrowiu psychicznym, z panem moim odpowiednikiem, z panem sekretarzem do Departamentu Zdrowia w Stanów Zjednoczonych. Myślę, że to było dobre, udane spotkanie, natomiast sama umowa też bardzo ciekawa i przede wszystkim umożliwiająca, otwierająca pewną drogę do dobrej wymiany wiedzy i wymiany naukowej.
Parafowała pani umowę z samorządami i podmiotami z Kępna na temat dofinansowania do kępińskiego szpitala. Mam tu na myśli i karetkę przekazaną i także półtora miliarda w skali kraju, a cztery i pół miliona w skali kępińskiego szpitala na S O R, na rozbudowę, na modernizację.
Tak, ostatnio kolejne środki do, dotarły, docierają do naszych po-, szpitali południowej Wielkopolski, również do Kępna. Ja też jeszcze wspomnę, całkiem niedawno było ogłoszone dofinansowanie z Rządowego Funduszu Polski Ład, edycja po P G R i tutaj około czterech milionów złotych, które, które trafią właśnie na rehabilitację, na doposażenie oddziału w Grębaninie.
Na Grębanin.
Dodatkowo to, co pan redaktor powiedział, karetka, która, pieniądze, które zostały przekazane na karetkę dla szpitala w Kępnie, one wynikają z tego, że był jakiś czas temu czas, kiedy właśnie szpital kępiński bezinteresownie oddał karetkę potrzebującym osobom w Ukrainie i ta karetka dzisiaj tam funkcjonuje. Natomiast zrobił to wtedy bezinteresownie, natomiast po, po kilku miesiącach okazało się, że właśnie środki z budżetu państwa zostały przekazane do Kępna, które są form-, formą rekompensaty, podziękowania na nową karetkę. Ale dzisiaj też dobre informacje dla kępińskiego szpitala to cztery i pół miliona złotych, które trafią z kolei na szpitalny oddział ratunkowy. Są to pieniądze z funduszu medycznego, funduszu utworzonego z inicjatywy premier, prezydenta Andrzeja Dudy, jak również rządu premiera Mateusza Morawieckiego. Fundusz funkcjonuje w wielu dziedzinach, natomiast powstał, powstał również, również taki subfundusz i w tym subfunduszu mamy rozdanie półtora miliarda złotych, które trafią do stu pięćdziesięciu dwóch ośrodków na właśnie doposażenie, na modernizację, na przebudowę szpitalnych oddziałów ratunkowych i tutaj właśnie w Kępnie cztery i pół miliona złotych. Jednocześnie również z naszej południowej Wielkopolski szpital w Ostrowie starał się o te środki i otrzyma szpital w Pleszewie i szpital w Krotoszynie.
Ogólnie w skali województwa to chyba dwadzieścia sześć milionów złotych tutaj dla tych placówek szpitalnych. Natomiast często spotyka się pani pewnie z krytyką, no, dlaczego środki płyną do Kępna, do Pleszewa, do Ostrowa Wielkopolskiego, chociażby do Krotoszyna, a nie do Ostrzeszowa.
Środki również płyną do Ostrzeszowa, o ile są składane wnioski. Natomiast tutaj, a oczywiście jeżeli chodzi o te, ten subfundusz dotyczący szpitalnych oddziałów ratunkowych, Ostrzeszów nie wnioskował, ponieważ nie, ponieważ nie ma S O R-u, więc nie mógł po prostu wnioskować do tego, do tego programu.
No tam nie ma soru akurat.
Niemniej również niedawno, po naszych również rozmowach i takiej namowie z mojej strony, powiat ostrzeszowski złożył dofinansowanie, złożył wniosek na dofinansowanie do konkursu Rządowy Fundusz Polski Ład właśnie po P G R i również otrzymał środki. I te środki będą przekazane, były wnioskowane na szpital, na poradnie specjalistyczne i szpital otrzymał te środki, także myślę, że to jest dobra informacja. Również dzisiaj będziemy widzieć się w szpitalu w Ostrzeszowie. Tam będzie otwarta pracownia diagnostyczna związana z rentgenodiagnostyką, gdzie partycypowały samorządy powiatu ostrzeszowskiego, jak również od roku też dofinansowane z budżetu państwa. Rząd premiera Mateusza Morawieckiego dofinansował tomograf komputerowy. Także te dofinansowania również trafiają do ostrzeszowskiego szpitala, pod warunkiem, że szpital wnioskuje. Akurat na S O R nie mógł, bo nie ma, nie ma S O R-ów, a na inne, no właśnie, udaje się wnioskować i te wnioski uzyskują akceptację.
Pani minister sama jest lekarzem, więc zdaje sobie sprawę, że najczęstsze narzekanie pacjentów to jest na wydłużające się kolejki do specjalistów.
To jest prawda i rzeczywiście diagnozujemy ten problem. Możemy powiedzieć, że sporo się zmieniło, bo są przykłady kolejek, chociażby endoprotezoplastyka, która jest dostępna, a przede wszystkim leczenie zaćmy jest dzisiaj leczeniem, które w zasadzie nie ma żadnej listy oczekującej, bo jest realizowana na bieżąco. Natomiast absolutnie zgodzę się, że bywają i to też nie jest porównywalne między poradniami danej specjalizacji, bywają kolejki, bywają dłuższe, bywają krótsze. Też jest trochę tak, że są niektóre ośrodki bardziej popularne i ten sam specjalista w danej poradni ma większą popularność i ta kolejka jest zdecydowanie większa, ale już parę kilometrów czy w poradni gdzieś sąsiedniej który, która jest mniej popularna, ta kolejka jest mniejsza. Natomiast zgodzę się, kolejki są problemem, bywają problemem. To również jest problem dla lekarzy, którzy kierują szczególnie podstawowej opieki zdrowotnej. Dlatego podjęłam, kiedy zostałam powołana na Urząd Ministra Zdrowia, podjęłam taką decyzję, że ten temat, pomimo że trudny, bierzemy na stół i tak się wydarzyło. Powołałam zespoły, które jakby mają szeroko ocenić i zebrać tą rozproszoną wiedzę dotyczącą czynników, które wpływają na, na kolejki i na problemy z kolejkami. Już pierwsze posiedzenie przed moim wyjazdem jeszcze do Nowego Jorku takiego zespołu z Narodowym Funduszem Zdrowia i z zespołu takiego dosyć szerokiego się spotkaliśmy się. Natomiast te prace na pewno potrwają, na pewno to będzie wymagało czasu, natomiast temat jest, uważam, bardzo ważny, dlatego zabieramy się za niego.
Jeśli chodzi o recepty, pani resort również pracuje nad tym, żeby no, te wypisywanie recept było bardziej kontrolowane, żeby nie było nadmiernego wypisywania recept.
Pewnie myśli pan redaktor o receptomatach. To, to był problem receptomatów.
Tak, dokładnie.
Oczywiście on się wiązał prawdopodobnie z pewną nieuczciwością, bo nie wyobrażam sobie wypisywania recept, a wypisując kilkaset czy kilka tysięcy recept dziennie, czy nawet jeszcze więcej niż kilka tysięcy recept dziennie. Yy, Wszyscy mamy świadomość, że lekarz nie ma szans, by, by zbadać pacjenta, by z, przeprowadzić z nim choć, choćby wywiad. Dlatego te niebezpieczne praktyki były próby, by je wyhamować. I rzeczywiście to się spotkało z pewnymi trudnościami, które już rozwiązaliśmy w systemie. To są czysto techniczne, informatyczne, I T zadania, które i problemy, z którymi się spotkaliśmy po drodze. Natomiast jest to problem bardzo istotny, bo nie może być tak, że leki, i to już bardzo często niestety leki opioidowe były, wypisy, były wypisywane bez pewnej kontroli w bardzo dużych ilościach, które są wręcz nienormalne do oceny. Dlatego tutaj oczywiście system cały interne-, internetowy i to, co zrobiliśmy w e-informatyzacji w medycynie, e-recepta, e-zwolnienie, e-skierowanie, o tym też mówiłam w Nowym Jorku, ponieważ okazuje się, że jako Polska możemy się naszymi rozwiązaniami cyfrowymi w ochronie zdrowia zdecydowanie pochwalić i przedstawiciele innych krajów pytali się o nasze rozwiązania. Także przyznam, że było to bardzo miłe, ale przede wszystkim jest to system, który wdrożyliśmy i który ma bardzo duży potencjał i zdecydowanie musimy zadbać o to, żeby wykorzystać wszystkie jego możliwości, bo to naprawdę otwiera drogę do dobrych rozwiązań, które przede wszystkim na końcu drogi i na początku drogi są najistotniejsze dla pacjenta.
Dobry posiłek, program, który ma być wprowadzony chyba na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Z czego wynika zróżnicowanie, że w niektórych placówkach, w niektórych szpitalach jest dobre jedzenie, smaczne, w niektórych po prostu jest niedostatek i nawet brzydko na to patrzeć.
Tak, to prawda. Dlatego Widząc ten problem i też dostrzegając, bo to są też głosy od pacjentów, często to słyszymy. Są szpitale, gdzie rzeczywiście posiłki są odpowiedniej jakości i nie ma czego tutaj zarzucić, ale są szpitale, gdzie rzeczywiście te posiłki nie spełniają pewnych kryteriów, nawet wizualnych, ale przede wszystkim smakowych i dietetycznych. Dlatego wprowadzamy pewną standaryzację. To jest dofinansowanie do tych posiłków, by szpitale miały naprawdę dobrą kwotę dzienną, by zapewnić bardzo dobre jedzenie, ale też wiążemy z tym bardzo ważną rzecz, czyli opiekę dietetyka, czyli dietetyk, który mówi, rozmawia z pacjentem, który układa te diety, który kontroluje. No i jeszcze jedno, jakby dajemy też prawo oceny pacjentom, czyli myślimy o tym, by wprowadzić pewne ankiety, ankiety, które, które będą mówiły o tym, jaka realnie ta żywność i to, ten posiłek w szpitalu jest. To jest niezwykle istotne, żeby jedzenie też było smaczne, ale też było odpowiednio pożywne, bo osoby, które są w trudnej sytuacji zdrowotnej w szpitalu, to jest jeden z elementów też leczenia pacjenta.
Dziękuję bardzo. Minister zdrowia Katarzyna Sójka, gościem porannego programu Radia Sud.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.